Stado słoni się spłoszyło!
Ratuj się, kto może!
Chigaru próbował schować się w dziupli.
No, przebił sam siebie!
Obasi, oni znowu swoje. Z twoimi synami są same kłopoty.
Jeden z nich nie jest moim synem.
Za to obaj są dzikusami.
Przybłęda ma się nie zbliżać do drzewa drzemki.
Oj, przecież to był tylko kawał.
Zabraniam wam uważać się za braci. Wracaj między samice i nie zbliżaj się do mojego syna. Twoja matka mnie wykończy. Przygarnęłaby parchatą hienę albo stado szarańczy.
Tato, a mogę iść z nim?
Co? Chcesz iść do samic? Synu, jesteś samcem.
No ale on poluje. Z mamą.
Strzeż się. W końcu cię zdradzi. Każdy przybłęda ma to we krwi.
Mufasa za nic by mnie nie zdradził.
No już, już. Kiedyś ta sawanna będzie twoja, mój synu. Będziesz nią władał. Więc ucz się. Naśladuj we wszystkim swojego ojca.
Mam spać. Znowu.
To nasza rola. Samiec sprawuje władzę przez drzemkę. Sen to, tak, to potęga.
Potęga.